当您需要帮助时，请联系乘务员。
Please contact flight attendants when you need help.
Który jeszcze jest w produkcji do zarządzania liniami lotniczymi, o tym trochę powiem później. Mapa single player. Tutaj ciekawostką są, jest pogoda, która się tutaj, jak widzicie, pojawia. My dzisiaj będziemy lecieć do Monachium, tak więc już tu widać, że jak będziemy lecieć z Katowic do Monachium, to gdzieś tutaj nad Monachium szaleją burze, więc może być ciekawe. Witam kochani w symulatorze, a dokładniej jesteśmy już na płycie lotniska w Pyrzowicach. Sobie wszystko ustawiłem jakby poza nagraniem, żeby to, to, to dość długo trwa planowanie takiego lotu, jak wiemy. Jesteśmy na pokładzie samolotu WIZZAIR linii lotniczej. Jest szósta rano, a my udajemy się do Monachium.
Widzimy, kochani, trwa obsługa bagażowa oraz catering. Teraz proszę o podłączenie rampy, abyśmy mogli zacząć boarding. Ja już sobie tam część checklisty w międzyczasie zrobiłem.
Katowice Ground, Wizz Air one zero zero one, could you please send a ramp?
Oczywiście my nie musimy podłączać tej rampy, to jest tylko taki bajer, bo czy ona będzie podłączona, czy nie, to tak naprawdę ten boarding się w programie LookAirTool zrobi.
Przed chwilą zapuszczanie silników. Jeden już zapuszczony, drugi zapuszczony. Fajny efekt, więc pokażę. Fajnie to widać.
Prędkość rotacji tam była chyba około sto dwadzieścia dziewięć, osiemdziesiąt, sto, sto dwadzieścia, V jeden, rotacja, podwozie.
I słyszymy panią, która już mówi o tym, o czym ja mówiłem przed chwilą.
Thank you.
Od tego momentu nie będziemy tutaj już mieli e, żadnych zgłoszeń. Możemy też to Wi-Fi wyłączyć.
Ladies and gentlemen, the Wi-Fi access has now been turned off. Please make sure you have switched off your Wi-Fi on your device.
Zbliżamy się już, kochani, do naszej bramki. Dokładnie było, ale tutaj chyba. I jesteśmy.